Cześć, dzień dobry Katowice. Idę do Lumpeksu. Mam nadzieję, że wy idziecie razem ze mną. Jeszcze nie wiem gdzie. Nie mam konkretnie sprecyzowanych planów, ale wolałabym schować tą kamerę, dlatego że ostatnio miałam taką sytuację, że ktoś był nią bardzo, bardzo mocno zainteresowany i nie w taki fajny, pozytywny sposób, że mi gdzieś pomachał albo coś, whatever, wiecie o co chodzi, bo ogólnie kamera bardzo często wzbudza zainteresowanie ludzi, jakby oczywiście to rozumiem. No to idę chyba do takiego lumpeksu, w którym chwilowo wolałabym tą kamerę schować. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Natomiast liczę na to, że uda mi się upolować chociaż jakąś jedną fajną rzecz. O, od razu jest inna robota, jak to słońce zaszło, bo jestem pod wiaduktem. Także mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Róbcie kawkę, herbatkę, kanapki, na co macie tylko ochotę. Idę dzisiaj tutaj, to jest Centrum Handlowe Załęże. Byłam raz i też nawet coś dla Was nakręciłam w tym miejscu. Natomiast zobaczymy, jak to wygląda dzisiaj. Nawet nie sprawdzałam, czy jest nowy towar, stary towar, czy są przeceny, czy coś. Jak oglądacie moje filmy, to wiecie, że ja nie chodzę na dostawy i jakby zawsze jest tak zwana hajla bajla, czyli idę wtedy, kiedy mam ochotę. Jak coś będzie, to będzie, a jak nie będzie nic, to nie będzie nic. Jak ma na mnie czekać jakaś piękna marynarka albo szal, to uwierzcie mi, że on tam będzie. Także wchodzimy dzisiaj tutaj, hala targowa Załęże. Chodźcie. Uhuhu, co my tu mamy? Piękna, piękna. Jaka cena? 28 zł, dziś minus 10. Tu widzę coś ładnego. O to mi się podoba. Zaraz to zobaczymy.
Trochę tutaj Was pozabieram, ale fajne koszule, widzę, różne. Wy się mnie kiedyś pytałyście o takie koszule. Na przykład takie paseczki. Dużo Zary jest bardzo. Nie no, nie wytrzymam, czekajcie, bo widzę jakieś polarowe spodnie Chanel. Ja... Nie no, no nie wierzę. Czy wy to... <laughs> No to jest hit. To jest centralnie hit, ale jakieś ładne tutaj wiszą, słuchajcie, rzeczy na trening. Niestety nie jestem już anonimową Grażynką. Już dwie osoby do mnie podeszły, ale to nic. Patrzcie. No przecież... Chociaż teraz widzę, że tutaj jest trochę zżółknięta, także dobra. Ale to... Spójrzcie, jaka marynarka. Przecież to jest top. I ta jest piękna. Przepiękna, naprawdę. Ja wiem, że na maksa vintage, ale spójrzcie, jaka ładna. Mega mi się podoba. No i taki płaszcz wzięłam sobie do znoszenia. Piękny, chyba męski, ale nie jestem pewna. Marka Fiori. Czy wiemy coś więcej o tym płaszczu? Nie, ale zaraz go założę, bo wyczuwam potencjał dobry. No i mnóstwo koszul. Jest bardzo duży wybór, jakbyście mieli ochotę, ale i tak jednak mimo wszystko polecam oglądać piękne marynarki, bo jest tego mnóstwo. Idę na dział dziecięcy, który wygląda dużo bardziej zachęcająco niż ostatnio, jak tu byłam, ale spójrzcie, jaką znalazłam oldschoolową kurtkę dla Oliwiera. Ona jest całkowicie nowa i czy czujecie w niej potencjał, czy absolutnie nie? Zobaczcie. To jest jakiś w ogóle vintage, ale nowy vintage, więc zobaczymy. Na dziecięcym nie byłam bardzo dawno, w Mielcu chodziłam regularnie i uwielbiałam. I muszę przyznać, że to jest duża oszczędność jednak, jak kupuje się dzieciom takie fajne rzeczy w dobrym stanie, bo one szybko wyrastają i myślę, że nie ma sensu przypłacać, jak macie możliwość. Znaczy, wiecie, no ja nie mam z tym problemu, prawda? Więc jak macie możliwość, to koniecznie O, jakie ładne. Śliczny ten płaszczyk. No spójrzcie. Na przykład taki piękny. To też jest chyba dobra marka. No, słodziak. Straszny słodziak. Tu jest coś ładnego. Bardzo. Ale to jest jakieś... To jest jakieś damskie, czy co? 13 lat. No dobra, zaraz zobaczę, bo Name It to jest bardzo fajna firma. No i tu widzę, że trzeba szukać, więc poszukamy troszkę. Co tu jest ciekawego? Nie lubię w takiej formie szukać. Praktycznie zawsze omijam. Ale zerknę sobie tak mniej więcej. Zdecydowanie wolę na wieszakach, tak szczerze. O, to słodkie mega. Ale sorry, 32 zł za bluzę używaną. To jest dużo. To już wolę mu w H&M kupić nową. Tak mnóstwo jest Hummela, naprawdę tych bluz jest tutaj. Zobaczcie, one są w super stanie, więc całe stroje macie Hummela. No serio, Hummel sponsoruje lumpeksy. Tego jest totalnie dużo, totalnie. Ile ona kosztuje? 28 minus 10% gdzieś, także. Ale mam kosz, czy wy to widzicie? Ja dawno takiego widoku nie miałam w Ciuchlandzie. Nie wiem, jakiś przełom.
Ale czad, słuchajcie, gratka dla koneserów, bo tutaj są stroje. Czy Wy pamiętacie te świeczki z tamtego roku? Mandarynki od So Wet Candle. Spójrzcie, jakie piękne dynie. W ogóle oni mają dużo pięknych takich świeczek, robionych oczywiście ręcznie. To jest nowość, Palo Santo. No, taki kadzidlany zapach, ale taki bardzo otulający, bardzo pozytywny, bardzo ładny. I ogólnie So Wet Candle mają to do siebie, że te ich świece tak pachną, ale pachną w taki sposób, że nie przeszkadzają. Wiecie, o co mi chodzi? Na przykład była u mnie koleżanka i zapytała się, co mi tak pięknie pachnie w pokoju, a to pachną te świeczki, no bo ta jest zamknięta, one pachną pięknie, nie trzeba ich odpalać, mają tyle w sobie takiego fajnego aromatu, dosłownie jak pumpkin spice latte. Dlatego jak macie ochotę sobie zamówić, to zamawiajcie, bo zobaczcie, nawet tak ładnie wyglądają, tutaj nic innego nie potrzeba na tym stoliku, tylko takie świeczki, one robią już taki fajny klimat, także Bardzo Wam polecam. Uwielbiam, uwielbiam, odkąd odkryłam i cały czas gdzieś tam zaglądam do nich na stronę, coś zamawiam. Co my wczoraj robiliśmy?
Kulę do kąpieli.
Dostałeś na urodziny od kogoś taki zestaw do robienia kul do kąpieli, tak?
Tak.
I podobało się?
Podobało się.
A z kim robiłeś te kule? No? Z kim robiłeś?
Z Maksiem.
Z Maksiem i?
I z Oliwierem.
No tak, ty robiłeś i? Kto wam pomagał?
Max z Liwią i Oliwier.
A ja nie. Sami robiliśmy, super. Co to wczoraj zanurzyliśmy w tej kuli? Taki obrazek?
Pomożesz.
Ale super, że go...
Pomożesz mi.
Oliwier w ogóle uwielbia robić takie rzeczy. Jakąś, nie wiem, masę solną, ciastolinę, właśnie te kule do kąpieli, ten zestaw, malować farbami, gotować, gnieść ciasto. No bardzo taki jest pomocnik. No pięknie, pięknie, baw się. Idziemy na kawkę z moim małym towarzyszem. Jak ty mówisz?
Jaki tam mikra?
Przyjacielem. Tak, pokażę wam, co jest teraz na tapecie u nas. Proszę. Wszystkie kółka, wszystkie samochody.
Jaki to jest model?
I już ci mówię, jaki to jest model. To jest, słuchaj, Pulsar. To jest Nissan Pulsar. Tak, wszystkie modele muszą być grane. I tak sobie idziemy. O, myślałam, że coś mi ten... I idziemy. To jest Renault Megane. I idziemy sobie.
A tu stoi czarne BMW.
Czarne BMW stoi. Wiesz co, ale ono jest chyba trochę szare.
Trochę szare.
Trochę szare jest, no. Torebka z Primarka. Wiecie co? Ona naprawdę się dobrze spisuje.
Jaki ten jest model BMW?
Nie znam się, wiesz, jak nie ma z tyłu napisane, to ja nie wiem. Mogę ci tylko odczytać.
BMW.
Tak, BMW. A ogólnie to jest piękna jesień, ale nie do śmiechu mi, że zaraz będzie
To
no tak pusto, kiedy już te liście opadną.
czerwony tudy łeb.
Teraz jest jeszcze tak ładnie klimatycznie, a jak te liście faktycznie już znikną.
To łeb. To łeb. Jakie piękne kwiatuszki, papa. Urok.
Misiu, to jest, jejku, jak to się nazywało? Przypomnijcie, bo mi to wypadło z głowy.
Bardzo nam podoba się to krzesło. Ja to krzesło znam i pewnie Wy też znacie, bo no takie dosyć znane jest, ale ładne jest, naprawdę ładne jest. Widziałabym to w mieszkaniu. Bardzo ładne te zasłony. One może by były fajniejsze, jakby były jaśniejsze. Podoba mi się dlatego, że wyglądają tak porządnie i masywnie. I wiem, że już nie będą takimi cienkimi, wymiętymi glutkami, takimi właśnie jak te. I już mam dosyć wymiętych <laughs> zasłon u siebie, już miałam w Częstochowie. Także chyba wolałabym takie. I w ogóle te kwiatuszki. Fajnie tu. <laughs> Fajnie tu zostaje. Rozkładam się. Słuchajcie, jak Grażynka, proszę bardzo. Trzeba przetestować krzesełko. Wygodne? Może być. No to oparcie to nie jest jakieś takie super wygodne, powiem Wam szczerze. Dzień dobry moi drodzy, ta podłoga może mówić tylko jedno. Wpadłam na mieszkanie. Powoli wznosimy jakieś rzeczy tutaj. Tu mam skarby i powiem Wam, że ostatnio jak byłam w Lublinie, weszłam do piwnicy, a nie wiem, czy Wy też tak macie w swoich domach rodzinnych, bo przynajmniej moja mama tak ma, że gromadzi rzeczy. I naprawdę ona te rzeczy gromadzi, nie wiem, różne szklanki, szklaneczki, jakieś talerzyki stare. Tak na dobrą sprawę i tak chcę pójść, nie wiem, do Home and You czy do Ikei, zobaczyć jakieś szklaneczki, pierduleczki i te sprawy. No to może ja po prostu pójdę do swojej piwnicy, zobaczę, co tam jest, bo gdzieś tam coś się nie używa, to się znosi do piwnicy. Niektórzy mają na strych albo mają na przykład jakieś przybudówki czy coś takiego. I później warto sobie przejrzeć, zajrzeć właśnie do tego swojego skarbca, no i zobaczyć, co tam jest. I słuchajcie, ja tak sobie zeszłam i stwierdziłam, że to jest dosłownie skarbiec. To jest dosłownie skarbiec i tam są takie rzeczy, jakich pewnie bym nie kupiła, albo bym kupiła, ale musiała gdzieś więcej zapłacić. Obok mnie jest już wyspa. Wyspa jest gotowa, robił ją stolarz, gdybyście się pytali. To jest front taki, powiedzmy, ala lamelowy, ale no właśnie, robiony na wymiar. No i pokażę Wam, co ja tutaj mam.
Bo wydaje mi się, że no takie perełeczki. Perełeczki, które w sumie cały czas są w trendach. Zaczniemy od takiej, jak to nazwać, nie wiem, ale wy będziecie wiedzieć. W każdym razie, no oczywiście muszę to umyć. Jakiej to jest firmy? Nie wiem, ale zobaczcie, jakie to jest ładne. I tutaj można położyć jakieś owoce, jakieś słodkości. No śliczne to jest. Naprawdę to jest śliczne i myślę, że będzie nawet tak stylowo pasować tutaj. Co tutaj mamy? Kreda dla Oliwiera. Wzięłam, żeby się bawił, gdzieś tam sobie rysował. Wzięłam dwie miseczki dla niego z domu razem z talerzykiem i akurat dostaliśmy je w spadku od mojej koleżanki syna. Natomiast no fajne jest to, bo you know, psi patrol. Także wszystko idzie w obieg, <laughs> nie marnują się rzeczy. Co tutaj jest? No i właśnie, zacznijmy od tego. To są kryształowe szklanki. Spójrzcie, jakie piękne, kryształowe, stare szklanki. Mama powiedziała, że w ogóle te szklanki są gdzieś z czasów, jak ja się rodziłam, czyli... <laughs> Nie chcę wymawiać tego słowa. No ale troszkę mają, troszkę mają. Zobacz, jakie piękne. Można drineczka, można kawkę może nie, ale jakiś tam americano, spoko. Cukiernica, zobaczcie, miedziana. I też mi się wydaje, że będzie bardzo dobrze wyglądała, zwłaszcza że mamy dużo złotych dodatków. Tu mamy na słodkości jakiś taki pojemnik, też fajnie. O, tu mam bardzo fajne szklanki i ja nie wiem, skąd te szklanki są, ale może po jakimś bajlejsie albo coś, no ale spójrzcie, no z taką złotą oblamówką i na pewno one mają wiele, wiele lat. A ja ostatnio jak kupiłam w Pepco z takimi złotymi oblamówkami, to oblamówkami, sorki, no to mi się zmyły. To jest hit. I powiedzcie mi, że ktoś z Was pamięta albo miał coś takiego w dzieciństwie, bo ja pamiętam, jak moja prababcia, jak ja miałam może z 5 lat, robiłyśmy tym pierniczki i chcę w tym roku zrobić pierniki z Oliwierem właśnie tym, dlatego że to jest coś takiego sentymentalnego bardzo. Taki wałeczek do wykrajania ciastek, nie wiem, czekoladek, ja nawet nie wiem, no ale jakby lecicie sobie tym po cieście i macie już gotowe, no wykrojone kształty, więc to wygląda teraz, jak tak patrzę, jak jakieś takie małe czekoladki, ale no, ja pamiętam, że ciasteczka tym robiłyśmy właśnie z moją prababcią. Spójrzcie, jakie piękne, nie wiem, na jakiś deser, na lody, coś takiego, więc jakby filiżanki, no kolejne szklanki, bo tu jest dużo tych szklanek, jest chyba z 6 czy 8. A, no właśnie, i wzięłam filiżanki. I spoko, że wzięłam te filiżanki, bo patrzyłam na bardzo podobne dzisiaj w Ikei, a kupiłam taki drążek, to jest hultar, czy jak on tam się nazywa, żeby tak zawiesić coś takiego, więc jakby spoko. No i tyle, moi drodzy, tyle z takich szperaczek piwnicznych.